Dzień dobry, kolejnego dnia. E, mamy dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, godzinę szóstą pięćdziesiąt pięć. Zapraszam Was do, e, na kolejny dzień, e, z naszego życia. Dzisiaj środa, tak jak wspomniałem, dzień, e, gdzie będziemy z Kacprem pewnie jakąś wycieczkę uskuteczniali. Zapraszam do oglądania. Po wczorajszej bardzo długiej wycieczce z Kacprem, e, komunikacją miejską, najpierw autobusem, później metrem, później znowu autobusem, później znowu metrem, e, zwiedziliśmy półtorej, można powiedzieć, e, linii metra, całą drugą i połowę pierwszej, ale po tej bardzo długiej, e, wycieczce, tak wyczerpującej dla mnie, e, miałem problemy z zaśnięciem i położyłem się spać, e, zaraz po powrocie, po Wykąpałem się i poszedłem spać. Było około dwudziestej drugiej trzydzieści i nie mogłem usnąć. Wyobraźcie sobie, że o drugiej trzydzieści zaczynał się mecz, e, w Ameryce, e, Juventusu z F C Barceloną, gdzie teraz Lewandowski, e, gra. I do tego momentu nie spałem. Oglądałem początek tego meczu, może z pierwsze pół godziny tego meczu jeszcze oglądałem i dopiero zasnąłem gdzieś koło trzeciej. A tutaj godzina szósta, pobudka do pracy. Ciężki dzisiaj poranek przede mną, ciężko. Nic, jakoś pomalutku daję radę. Jakby tego, że już mamy siódmą godzinę było mało, to właśnie, e, zatrzymała mnie, zatrzymał mnie przejazd kolejowy. Proszę bardzo. Pociąg sobie w stronę Warszawy, centrum leci. No i tak pomalutku sobie jadę. No i dzień dobry, o godzinie piętnastej dwadzieścia tego pięknego dwudziestego siódmego lipca. E, wracam sobie właśnie po pracy do domu i oglądam coś tam w telefonie, jest, są jakieś YouTuby, troszeczkę muzyka po cichu. No i koledzy krótkofalowcy oczywiście też, e, w radiu samochodowym. Zobaczymy, co dzisiaj będziemy z Kacprem robili, e, po południu. Pewnie wybierzemy się gdzieś, coś zobaczymy. No i tak będę kontynuował nagrywanie. Zobaczymy, co to dalej z tego będzie dnia. Mam nadzieję, że coś się jeszcze zrobi. Ogólnie to jestem zmęczony po wczorajszej nieprzespanej nocy. W zasadzie nieprzespanej, bo od, e, trzeciej, trzeciej trzydzieści do szóstej to raczej dużo się człowiek nie wyspał. E, ale teraz jakiś obiad z Kacprem, no i potem godzinka odpoczynku i może coś będziemy wymyślali jeszcze. Do zobaczenia.
Dotarliśmy z Kacprem nad Zalew Bardowskiego, tak się nazywa, tak? I będziemy tutaj latali dzisiaj dronem. Zobaczymy zachód słońca z nad Zalewu Bardowskiego. Zalew niejakiego Bardowskiego, jeszcze z telefonu. Zaraz rozkładamy drona i będziemy obserwowali zachód słońca nad Zalewem Bardowskiego. Tak jest, proszę pana?
Tak.
Jesteśmy z Kacprem na krańcówce Bródno Podgrodzie. Będziemy jeszcze filmowali w nocy autobusy. A tutaj takie ładne donice na krańcówce. Jesteśmy już po zachodzie słońca, po lataniu o zachodzie słońca nad wodą.
I teraz jeszcze autobusy Kacper chce sfotografować z góry. Ale świetnie wyglądają te donice. Co nie? Fajnie. Fajowsko po prostu. Ktoś tutaj pomyślał najwyraźniej. Tutaj sobie staniemy z boku w cieniu i będziemy stąd startowali. O, tutaj zza tych donic. Tutaj. Krańcówka Bródno Podgrodzie.